No ale maleństwo. <laughs> Możesz tego nie kręcić? Mijają lata i nagle okazuje się, że Opel zostaje wchłonięty przez gigantyczną grupę, między innymi przez Peugeota, czyli grupa P S A. No i nagle okazuje się, że Opel Corsa dostaje płytę podłogową od Peugeota dwieście osiem, no i też dostaje zupełnie nowe życie i wygląda zdecydowanie lepiej niż swój poprzednik. Dodatkowo jeszcze oczywiście inżynierowie bardzo intensywnie pracują, żeby odciążyć <laughs> trochę ten samochód, czyli pozbawić go trochę masy, no i to się udaje. W tym przypadku, w przypadku nowego Opla Corsy nawet o sto kilogramów jest lżejszy od swojego poprzednika. Kilka drobnych zmian, a już jest zupełnie co innego. No oczywiście to nie są tylko takie drobne zmiany, ale o tych wszystkich zmianach już Wam teraz opowiem. Mam wrażenie, że jest bardziej muskularny, ta sylwetka jest zdecydowanie ładniejsza. Akurat ta wersja, czyli G S Line, dodatkowo jest jeszcze wyposażona i pomalowany, ma czarny dach, ma czarne szyby. Zwróciłem od razu uwagę na drzwi. Zobaczcie, to jest auto miejskie z segmentu B. Mamy duże przednie drzwi i nagle okazuje się, że kupuje to auto matka jednego albo dwójki dzieci. I z tyłu te drzwi są wyjątkowo krótkie. Dodatkowo jeszcze otwierają się tak, że zapakowanie dziecka może być no, drobnym problemem. Ja usiądę, ale później. I faktycznie mamy bardzo krótkie drzwi. Hmm. Wypadałoby trochę więcej. I tak jak mówiłem o muskulaturze, faktycznie dostał takiej bardziej muskularnej sylwetki. Ma więcej takich elementów, które powodują, że to wygląda bardziej proporcjonalnie. Nie jest takim balonikiem nadmuchanym, jak w przypadku Corsy B, którą doskonale wszyscy znają, czy C. To jest małe auto, podkreślam. A w środku, tutaj na pierwszych fotelach, na pie-, pierwszym rzędzie foteli, siedzi się zaskakująco wygodnie. Tu jest dużo przestrzeni, chociaż trochę tę przestrzeń optycznie pomniejsza czarny dach, ale to w tej wersji. Mamy też bardzo ciekawe fotele o takim trochę zacięciu sportowym, takie trochę kubły trzymające przynajmniej w teorii na bokach. Dodatkowo jeszcze no, dyskusyjna taka nitka czerwona i te dwa pasy. Jednym się to spodoba, drudzy powiedzą, że niekoniecznie. Gdy ktoś siedzi w Peugeotie dwieście osiem, to doskonale wiemy, że ta kierownica jest tutaj malutka. Fajne jest to, że jest tutaj ścięta jak w gokarcie i tego nawiązania do gokartów wcale się nie boję, bo faktycznie tym samochodem jeździ się trochę jak gokartem. To za sprawą chociażby fotela obniżonego o trzy centymetry. Siedzimy tutaj zdecydowanie niżej u, niż u poprzednika i to dobrze. To naprawdę bardzo przyzwoicie wpłynęło na komfort podróżowania, chociaż w tym zestawieniu to auto jest po prostu twarde, a może twardsze. I niestety, no niestety, patrząc na dzisiejsze mandaty, czasami trochę może nas zachęcać do szybszej, bardziej dynamicznej jazdy. No i teraz elementy zaczerpnięte z Peugeota. Oczywiście tutaj ten duży ekran skierowany w stronę kierowcy, to też jest taki fajny ukłon dla szefa w tym samochodzie. Dodatkowo jeszcze mamy, uwaga, automatyczną skrzynię biegów. Pewnie doskonale kojarzycie ten element. To jest element żywcem wyszarpany, wyjęty z Peugeota. No wiele Peugeotów, ale automat jest ośmiobiegowy. jeden dwa, a sto dwa konie, trzy cylindry. No i to słychać niestety i to jest trochę wada, więc dlatego wolę zamykać tę maskę i wolę tego nie słyszeć. Chociaż i tak przyznam szczerze, że te wibracje, które się rozchodzą od tego silnika, albo są dobrze niwelowane, albo są naprawdę niewielkie, bo gdy się jeździ, to naprawdę nie ma dramatu. No ale maleństwo. No właśnie, jak można jeździć dynamicznie, mając pod maską silnik jeden, dwa, trzy cylindry i dodatkowo jeszcze dysponując mocą stu koni mechanicznych? Otóż można. Przy niewielkiej masie tego samochodu on się naprawdę całkiem nieźle zbiera. Pamiętajmy o tym, że to jest auto do miasta. Skoro auto do miasta, no to raczej nie będziemy rozpędzać się do stu kilometrów na godzinę, więc podawanie tego wyniku od zera do stu, czyli około dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy jest bez sensu, bo nie o to w tym aucie chodzi, kompletnie nie o to. Natomiast przyspieszanie od zera do siedemdziesięciu, <laughs> ha, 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 ha. I tu jest e, no clue tej całej zabawy, jeśli chodzi o Opla Corsę. Naprawdę zaskakująco szybko i zaskakująco dynamicznie. Czasami mam wrażenie, że ja mam długie palce, ale ktoś, kto będzie miał krótsze, może mieć pewien problem, bo jest o, tutaj taki dziwny gest, czyli taki ruch, że musimy złapać za te manetki. No nie wiem, czy ktoś, kto ma małe, krótkie palce, też będzie mu tak wygodnie. No i zegary. Dyskutowaliśmy bardzo intensywnie i długo na temat tych zegarów. Jedni mówią, że analogowe są lepsze, inni mówią, że cyfrowe są super. Ja mam pewne obiekcje. Ja nie do końca kupuję ten motyw, zwłaszcza że tutaj mamy takie zaślepki. Miał być większy, ale się okazało, że nie. No i wypadałoby już tutaj wpisać go w cały ten kokpit, w całą tę budkę. No, nie do końca mi się to podoba, to może taki mały minus. Jedziemy teraz po pewnych nierównościach. No i trochę trzęsie, ale zawieszenie dobrze radzi sobie z tymi nierównościami. Jest sztywne, takie sportowe. I co y, ciekawe w tym samochodzie i na czym się złapałem, to że jeżdżąc nim po mieście mam wrażenie, że jeżdżę samochodem o klasę wyższą. O klasę wyższym. E, I łapię się czasami trochę na tym, że czekam na spojrzenia innych z lekką zazdrością. Patrzcie, czym jadę, jakie fajne auto, świetnie się prowadzi, jest takie zadziorne, szybkie, dynamiczne. No a nikt na to auto nie patrzy, bo to jest Opel Corsa, ładny samochód, ale no, specjalnie na nikim takiego turbo wrażenia raczej nie zrobi. <laughs> Jak na to patrzę, to już zaczynam się robić bardziej wesoły i zaczynam się śmiać. Uwaga! Ale będzie, to będzie komiczne strasznie. Dobra. Jedna noga, druga noga i teraz drzwi. <laughs> Możesz tego nie kręcić?
Mało miejsca, małe drzwi, nigdy więcej nie siadam z tyłu. Wyciszenie wnętrza mogłoby być lepsze, dobiegają do nas dźwięki z zewnątrz. Słyszymy na przykład dość głośny silnik wycieraczek. No i ten trzycylindrowy motor. I to ciekawa historia, bo zazwyczaj trzycylindrówki kojarzą nam się z niekoniecznie przyjemną pracą silnika. Tutaj jest zaskakująco przyjemnie, zwłaszcza w trybie sport. Słychać taki charakterystyczny, dziwny pomruk. Aż niewiarygodne. To oczywiście nie jest generowane przez silnik, natomiast na szczęście przez całkiem przyzwoity zestaw audio. No to jedziemy. Na razie jeszcze jedziemy w trybie normalnym i w trybie normalnym ten samochód sprawdza się normalnie, jak na ten tryb przystało. Jest jeszcze tryb Eco, który jest po prostu jakąś totalną porażką. Nie wiem, kto kupując taki samochód będzie wprowadzał go w tryb Eco tym oto przełącznikiem tutaj na dole. Nie mam zielonego pojęcia. W trybie Eco ten samochód jest potwornie zmulony, w ogóle nie reaguje na pedał gazu. Wciskamy i praktycznie nic się nie dzieje. Więc to najgorszy tryb. Najlepszy tryb to tryb sport. Niestety zachęca do dynamicznej jazdy. Właśnie, cudownie, że się włączyło radio kierowców. Ależ piękny zbieg okoliczności. I uwaga, gra zaskakująco dobrze. Duży bagażnik, proszę bardzo. Jeszcze raz, to jest auto y, miejskie, tak przynajmniej zakładamy, segment B, więc zakupy, torby, ale myślę, że spokojnie także na wypad weekendowy się zmieścimy. trzysta dziewięć litrów mamy tutaj w tym bagażniku. Jeśli ktoś zadał sobie pytanie podczas tej mojej przydługiej rozprawy na temat Opla Corsy, ile to auto będzie kosztowało, no oczywiście możemy je kupić w, w tak zwanej wersji Golas i wtedy pewnie wydamy na ten samochód około pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale w tej wersji, uwaga, <clears throat> no prawie stuwa, nie? No.